Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. Dla polskich kierowców mamy dzisiaj nie najgorszą wiadomość, ponieważ realna zupełnie okazuje się perspektywa obniżania się cen paliw na polskich stacjach. Pożegnanie z sześcioma złotymi zapewne może nastąpić. Pytanie, czy w tym, czy dopiero w kolejnych tygodniach, ale z całą pewnością ta zmiana obniżkowa może się nam już na horyzoncie rysować. W ostatnim tygodniu ceny utrzymywały się na poziomie sześć zero cztery dla benzyny, sześć zero pięć dla oleju napędowego i trzy trzydzieści dziewięć dla diesla, dla autogazu. To są oczywiście ceny rekordowe, historycznie tak wysokich do tej pory nie było. Natomiast zmiany spadkowe, które nam się mogą na horyzoncie, tak jak powiedzieliśmy, pokazać, wynikają z szeregu czynników natury przede wszystkim międzynarodowej, czyli z obniżania się cen najpierw w końcówce ubiegłego tygodnia z powodu obaw o, o, o kolejnego mutanta koronawirusa i o to, jaki może mieć on wpływ na rynki, a także z powodu decyzji Amerykanów czy Chińczyków o, o uwolnieniu rezerw strategicznych. Dodatkowo jeszcze dowiedzieliśmy się w czwartek w tym tygodniu już, że OPEC Plus będzie konsekwentnie realizował swój program zwiększania ilości produkowanej przez siebie ropy. Co za tym idzie, no nie grozi nam raczej wizja obniżenia surowcowej podaży, a więc ropa będzie po prostu tanieć. Dodatkowym czynnikiem, który zapewne będzie wpływał na rynek polski, ale zapewne też stanie się to dopiero w końcówce miesiąca czy w roku następnym, kiedy to już wejdzie ostatecznie w życie, pomocą dla polskich paliwowców będzie tarcza antyinflacyjna i obniżenie akcyzy, które w niej zapowiedziano. Tak czy inaczej, wszystkie te czynniki razem złożone dadzą nam realną perspektywę spadkową już nawet w kolejnym, w kolejnym tygodniu być może. Te ceny przewidywane przez nas jako e petrol kropka p l to są ceny z przedziału pięć dziewięćdziesiąt jeden sześć zero pięć dla benzyny dziewięćdziesięciopięciooktanowej, pięć dziewięćdziesiąt pięć sześć zero sześć dla diesla i jeśli chodzi o autogaz trzy trzydzieści dwa trzy trzydzieści dziewięć, także realne zupełnie pole do, do spadków, jeszcze raz powtórzmy, jest. Pożegnanie z sześcioma złotymi może nastąpić, jeśli nie w tym, to w kolejnych tygodniach.